Nowe filmy w każdą niedzielę o 14. Początek 2019 roku usiany będzie premierami smartfonów, ale najwięcej szumu zrobi się wokół nowych flagowców Samsunga. Dlatego dzisiaj mam dla Was 6 rzeczy, które powinniście wiedzieć o Galaxy S10. A już za tydzień ranking najbardziej oczekiwanych smartfonów 2019 roku. Subskrybujcie kanał, aby go nie przegapić. Na naszym rynku S10 będzie napędzana procesorem Samsunga. Tym razem będzie to wykonane w 8-nanometrowym procesie litograficznym Exynos 900-820. Zatem pod względem energooszczędności Samsung będzie za Apple czy Huawei'em, którzy mają 7-nanometrowe procesory. Z drugiej jednak strony układ graficzny w nowym Exynosie odnotuje 40% skok wydajności od poprzedniej generacji, a CPU będzie miało wystarczająco mocy obliczeniowej do nagrywania filmów 8K w 30 fps. To oczywiście nie znaczy, że taka funkcja trafi do smartfona, bo do tego potrzebny byłby 33-megapikselowy sensor. Jednak ta dodatkowa moc procesora może zostać użyta, aby poprawić nagrywanie 4K, umożliwić Super Slow Motion Full HD, czy chociażby ulepszyć tryb HDR, co z kolei zwiększy zakres dynamiczny. Bardzo możliwe, że S10 zostanie wyposażona w pamięć UFS 3.0. Nowy standard cechuje się dwukrotnie szybszą przepustowością łącza w porównaniu do poprzedniej generacji i zapewnia szybkość transferu danych na poziomie 23 GB. Odczujecie to w ogólnej responsywności urządzenia przy instalacji i ładowaniu aplikacji, czy przy nagrywaniu filmów wyższej jakości. Doniesienia o czytniku linii papilarnych pod ekranem pojawiły się jeszcze przed premierą S8 i wszyscy dobrze wiemy, jak to się skończyło. Jednak 2 lata później S10 w końcu otrzyma skaner pod ekranem. I wydawałoby się, że nie ma się czym ekscytować, bo przecież Huawei czy OnePlus już w tym roku pokazali swoje flagowce z tą technologią, a przecież nawet nie byli pierwsi. Problem polega na tym, że ich skanery są optyczne, więc potrafią jedynie zeskanować odcisk 2D. Natomiast Samsung potwierdził już, że do S10 trafi przygotowany przez Qualcomma skaner ultradźwiękowy. Skanery ultradźwiękowe pozwalają na stworzenie trójwymiarowego obrazu linii papilarnych, działają szybciej oraz nie są podatne na warunki zewnętrzne, jak na przykład oświetlenie. Są więc lepsze od optycznych, ale też droższe, więc pojawią się jedynie w dwóch droższych modelach S10. Podstawowy model zostanie wyposażony w skaner optyczny. Galaxy S10 zostanie wyposażony w 3 obiektywy. Oznacza to, że oprócz standardowego obiektywu ze zmienną przysłoną i teleobiektywu, S10 otrzyma również obiektyw szerokokątny, rzecz, którą chwaliłem w materiale co LG robi lepiej od innych producentów. Jestem również pewien, że Samsung zaprezentuje swoją wersję trybu nocnego, co może być ciekawe, biorąc pod uwagę, jak dobrze jego flagowce radzą sobie w gorszych warunkach oświetleniowych. Niestety podstawowa wersja S10 ma oferować tylko jeden obiektyw, co dla wielu może być rozczarowujące.
A wiecie, co jest bardziej rozczarowujące? To, że spośród wszystkich moich widzów zaledwie 7% stanowią subskrybenci. Pomóżcie mi polepszyć te statystyki już teraz, subskrybując kanał. Na nowe filmy możecie liczyć w każdą niedzielę o godzinie 14, wśród nich rankingi, porównania i wiele, wiele innych. No dalej, nie ociągać się, bo mamy jeszcze dwa punkty do omówienia. Podczas ostatniej konferencji dla deweloperów, oprócz prezentacji nowego oprogramowania, Samsung dał nam również wgląd w design wyświetlaczy, nad którymi obecnie pracuje. Są to Infinity U, dziwaczny Infinity V, Infinity O i New Infinity, który zajmuje cały przedni panel i nie ma wycięć. Wszystko wskazuje na to, że S10 otrzyma wyświetlacz Infinity O z okrągłym wycięciem na kamerkę do selfie umieszczoną w prawym górnym rogu. I mam co do tego mieszane odczucia. Z jednej strony to spore osiągnięcie technologiczne, na które czekamy od lat, ale nie wiem, czy nie wolałbym wycięcia z takiego OnePlus 6T, które wydaje mi się mniej inwazyjne. Zresztą w rzeczywistości może to wyglądać lepiej niż na renderach, chociaż wydaje mi się, że osobom, które nie przepadają za notchem, to rozwiązanie również nie przypadnie do gustu. Dla nich przewidziana jest podstawowa wersja smartfona z designem nawiązującym do S9, ale bez zakrzywień ekranu, bo te pojawią się tylko w dwóch droższych modelach. Teraz będzie twist. Oprócz przedstawionych przed chwilą trzech modeli S10, Samsung zamierza również zaprezentować czwartą ze wsparciem sieci 5G. A jako że nowy Exynos nie obsługuje tej sieci, urządzenie będzie napędzane Snapdragonem 800-150 i najpewniej trafi na rynek amerykański oraz azjatycki. Koreańscy operatorzy mają w planach dodać sieć 5G w swojej ofercie od marca 2019 roku, co świetnie koresponduje z premierą S10. Ostatnio pojawiły się również doniesienia, że czwarty wariant smartfona zostanie wyposażony w aż 6 obiektywów, 2 z przodu i 4 z tyłu, ale czy te plotki okażą się prawdziwe, przekonamy się już na targach MWC, które rozpoczynają się 25 lutego. Dajcie znać, czy czekacie na Galaxy S10. A jeśli interesują Was inne flagowce, zapraszam za tydzień na najbardziej oczekiwane smartfony 2019 roku. Materiał jak zwykle o godzinie 14. Do zobaczenia.